Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Czemu narcyz musi wszystko kontrolować? Narcyz potrafi być bardzo kontrolujący. Często jest właśnie bardzo kontrolujący. Chce mieć na ciebie bezpośredni wpływ. Chce być dla ciebie autorytetem. Narcyz się nie zmieni. Jest niezdolny do zmiany. Nie zmieni, nie przystosuje swoich przekonań. Nie zmieni i nie przystosuje swoich odpowiedzi. Narcyz ma obsesję nakazywania, rozkazywania, podporządkowywania. Wszystko musi być zaaranżowane zgodnie z jego myślami. Wszystko musi w dokładnej kolejności być po jego myśli, jego sposobem, jego metodami. Wszystko musi być we właściwym miejscu, na właściwym, odpowiednim miejscu. Narcyz często musi jeść o określonych porach. Temperatura musi być idealna, czy to jedzenia, czy pomieszczenia. Jeśli tak nie będzie, to zwykle otrzymasz polecenia, otrzymasz instrukcję, byś podjął odpowiednie kroki. To narcyz tworzy zasady i oczekuje od ciebie, że będziesz za nim, za nimi podążać. Wszystko musi być zrobione po myśli narcyza. Jeśli tak nie będzie, to narcyz będzie się nad tobą znęcać, będzie cię zastraszać. Narcyz uczyni cię od niego zależnym. Sprawi ci wiele trudności poprzez jego niesprawiedliwe działania, poprzez niesprawiedliwe sprawowanie władzy. Narcyz obciąży cię okrutnymi, niesprawiedliwymi ograniczeniami i zakazami.
Narzuci ci swoją wolę. Zrobi tak bez względu na twoje cierpienie, na twój niepokój, który niewątpliwie wywoła, niewątpliwie spowoduje. Narcyz będzie próbował przejąć kontrolę nad twoimi finansami, tak by wszystko mogło iść po jego myśli. Z narcyzem możesz być tylko wtedy, gdy wszystko będzie po jego myśli. W przeciwnym wypadku cię zostawi. Jeśli nie spełniasz jego rozkazów, jego zachcianek, jeśli nie zgadzasz się z jego zdaniem, to wtedy musisz odejść. Będąc z narcyzem, nie masz prawa mieć własnego zdania, nie masz prawa mieć własnych poglądów, nie masz prawa mieć własnego życia. Narcyz oczekuje od ciebie, że się dostosujesz do niego, że się dostosujesz do jego sposobu postępowania, ponieważ w jego umyśle jest tylko jedna prawidłowa metoda, jest tylko jedno prawidłowe rozwiązanie. Jest to jego rozwiązanie. Narcyz ma kompleks wyższości, ma wybujałe ego, ma wyolbrzymione wyobrażenie o samym sobie. Narcyz wierzy, że jego zdolności, że jego osiągnięcia przewyższają twoje i innych ludzi. Dlatego właśnie narcyz wierzy, że jest od ciebie lepszy. Dlatego wierzy, że powinien mieć kontrolę. Wierzy, że powinien podejmować wszystkie decyzje za ciebie. Narcyz nie przystosuje, nie zmieni swoich przekonań, swoich odpowiedzi, nie zmieni swojego zdania. Dzieje się tak, ponieważ narcyz jest dotknięty wszechogarniającą obsesją i oczekuje, że to ty się zastosujesz do jego pomysłów, do jego myśli, które nieustannie zajmują jego umysł, nieustannie się do niego wdzierają.
Narcyz potrafi być bardzo uważny i przejęty dokładnością i szczegółami. Narcyz lubi, gdy wszystko jest bardzo schludne, porządne, dokładne, w należytym porządku, w odpowiedniej kolejności. Narcyz może być nadezbyt krytyczny i wymagający, jeśli chodzi o szczegóły. Ciężko go usatysfakcjonować, ciężko go zadowolić. Często jest to po prostu niemożliwe. Może być wyjątkowo okrutny, podły. Celowo spowoduje ból i cierpienie, podczas gdy nie będzie go to obchodziło, jak się czujesz. Narcyz jest zarozumiały i posiada nieuzasadnioną pewność, że ma całkowitą rację. Narcyz wierzy, że jego przekonania, jego działania są lepsze, bardziej uzasadnione, o wyższych standardach niż przeciętnej osoby. Narcyz może być wulgarnie moralizatorski i zadowolony z siebie. Nie będzie tolerował opinii i zachowania innych ludzi. Narcyz jest małostkowy, jest ograniczony umysłowo. Nie będzie chciał słuchać, nie będzie chciał tolerować innych osób, ich perspektywy. Narcyz nie zaakceptuje pomysłów, nie zaakceptuje sposobu zachowania, który różni się od jego. Narcyz ma ograniczone poglądy. Nie chce uwzględniać alternatywnych pomysłów, innej perspektywy. Wszystko musi być zrobione po jego myśli, w jego sposób. Gdy narcyz widzi kogoś, kto ma inne zdanie, inne pomysły, kto inaczej się zachowuje, to nie jest w stanie tego znieść. Nie będzie tego tolerować.
Wtedy narcyz będzie zarozumiały, będzie przesadnie zadowolony z siebie. Wtedy będzie okazywać i czuć wrogość. Wtedy narcyz będzie w opozycji w stosunku do ciebie. Narcyz nie toleruje odmienności, nie toleruje różnorodności. Podczas gdy być może nie akceptujesz różnych rzeczy, takich jak narkotyki, alkohol czy palenie, to jesteś w stanie zareagować w odpowiedni sposób, bez powodowania wstydu, bez upokorzenia takiej osoby, bez sprawienia, że poczuje się niegodna, bezwartościowa. Narcyz bardzo się zezłości, poniży i upodli taką osobę. Sprawi, że poczuje, że to, co robi, jest niemądre, głupie. Narcyz nie ma empatii, więc dlatego może być wyjątkowo okrutny, wyjątkowo podły. Niektórzy narcyzi mogą być bardzo kontrolujący w każdym możliwym aspekcie, zwłaszcza jeśli chodzi o ich dom. Może to nawet wyglądać jak zaburzenia obsesyjno-kompulsywne. Narcyz może być bardzo dokładny, bardzo szczegółowy. Może dbać o najmniejsze detale. Może mieć obsesję na punkcie czystości, na punkcie sprzątania. Może być pedantem. Narcyz nie może być szczęśliwy, aż wszystko nie będzie idealnie. Jak często czujesz, że wszystko jest idealnie? No właśnie, nic nigdy nie jest idealnie. Nic nigdy nie jest perfekcyjnie, ponieważ narcyz zawsze znajdzie coś, co jest nie tak, coś, co jest źle, coś, co jest niewystarczająco dobre.
Problemem nie jest świat zewnętrzny. To obsesyjna potrzeba kontrolowania narcyza jest korektą obronną jego wewnętrznego poczucia chaosu i braku wartości. Narcyz czuje się nieczysty, doświadcza totalnego bałaganu i zamieszania. Czuje się niegodny uwagi. Narcyz czuje się niegodny szacunku. Stara się to sobie zrekompensować poprzez kontrolowanie wszystkich i wszystkiego dookoła. Narcyz nieustannie ma do czynienia z własnym poczuciem bycia niewystarczająco dobrym, co prowadzi z kolei do tego, że daje upust swoim uczuciom, swoim emocjom, wyżywa się na wszystkich, a najbardziej na tobie. Wszystko musi być po myśli narcyza. Jeśli nie jest, jeśli nie będzie, to narcyz się zezłości, będzie używał swoich obsesji, by cię kontrolować. Narcyz jest niezdolny do uczuć wyższych, nie ma empatii, nie ma współczucia, nie odczuwa żalu, nie jest mu przykro, nie ma sumienia. Jeśli idealny, perfekcyjny świat narcyza zostaje w pewien sposób zaburzony, przerwany, to narcyz cię zaatakuje. Narcyz patrzy na to tak, że jeśli chcesz być częścią jego świata, jego życia, to musisz się podporządkować. Musisz podążać wedle jego ściśle wytyczonych zasad i reguł. Będąc z narcyzem, musisz wypełniać jego rozkazy. Jeśli żyjesz z narcyzem, twoje życie musi obracać się wokół niego. Wszystko musi być na warunkach narcyza. Wszystko musi być na jego warunkach. Nie masz jak żyć. Nie masz prawa do własnego życia poza narcyzem.
Wszystko podlega obsesyjnym rozkazom, zamówieniom narcyza, który robi tak, by radzić sobie z własną niepewnością. Narcyz nie zdaje sobie sprawy z tego, że tak właśnie postępuje. Kontroluje swoje otoczenie, swoje środowisko, by radzić sobie z tym poczuciem bycia niewystarczająco dobrym. Pomaga mu to. To sprawia, że czuje, że ma kontrolę. Jeśli zakwestionujesz jego obsesyjną kontrolę, jeśli się sprzeciwisz i wybierzesz inny sposób na życie, to narcyz się wścieknie. Bardzo się zezłości. Narcyz nie spojrzy na siebie, nie pomyśli, że może jego obsesyjna potrzeba kontroli jest problemem. Narcyz musi wszystko kontrolować. Ma obsesję na punkcie porządku, na punkcie hierarchii, na punkcie autorytetu. To z kolei może powodować, że narcyz nie wykorzysta najlepiej swojego czasu, nie wykorzysta najlepiej swoich zasobów. Dzieje się tak, ponieważ narcyz gubi się w szczegółach. Dzieje się tak, ponieważ wszystko musi być perfekcyjne. Dlatego tak często narcyzowi za wiele się nie udaje. To wpływa negatywnie na jego produktywność. Narcyz zawsze będzie widział rzeczy na swój własny, odmienny, wypaczony sposób. To sprawia, że czujesz niepokój, że czujesz stres. To sprawia, że nie wiesz, co wydarzy się za pięć minut. Uważasz, co mówisz, boisz się coś powiedzieć, coś zrobić, by nie urazić przypadkiem narcyza. Robisz tak, bo nie chcesz go zdenerwować. Wiesz już, jak bywało w przeszłości i narcyz wytresował cię tak, byś już tak nie robił. Sprawił, że się go obawiasz.
Narcyz posługuje się strachem. Każda najmniejsza bzdura może wyprowadzić narcyza z równowagi. Narcyz jest bardzo przewrażliwiony, bardzo podatny na krytykę, jest bardzo niepewny, ma niskie poczucie własnej wartości. Łatwo go urazić, łatwo się obraża. To tak, jakbyś miał do czynienia z dzieckiem. Ma tak wiele potrzeb, tak wiele rzeczy musisz dla niego, za niego robić i wszystko w określonym czasie, o określonej porze, w określony sposób. Wszystko musi być zrobione wtedy, kiedy on tego chce. Jest to sposób zachowania, model zachowania, który nigdy nie ulegnie zmianie. Nigdy się to nie zmieni. Podczas gdy wszystko może być ułożone idealnie pod narcyza, to sam będziesz doświadczać jedynie chaosu, bałaganu, niepokoju i zamieszania. Będziesz odczuwać trudności w normalnym, codziennym życiu. Dzieje się tak, ponieważ będąc z narcyzem się poświęcasz. Będąc z narcyzem się wypalasz. Starasz się zaspokoić jego potrzeby, a przestajesz zauważać własne. Narcyz często nawet nie zauważy problemów, jakie ci sprawia. Często nie zauważy nawet stopnia zniszczenia, jakiego dokonał. Narcyz nie zwolni ze swoimi oczekiwaniami. Nie zwolni ze swoimi żądaniami. W sytuacji, gdy narcyz zauważy u ciebie trudności, zauważy twój niepokój, to będzie tylko uważał, że jesteś słaby lub niewystarczająco dobry. Narcyz nigdy nie spojrzy na siebie i nie stwierdzi, że sam to robi, że sam to powoduje.
Dla narcyza jesteś przedmiotem. Jesteś dla niego udogodnieniem. Masz mu zapewniać wygody. Twoim zadaniem jest, by sprawić, by narcyzowi żyło się lepiej i łatwiej. Tak długo jak narcyz dostaje to, co chce od ciebie, nie będzie go interesować to, przez co przechodzisz. W umyśle narcyza twoim celem, twoim zadaniem, twoim powodem istnienia jest to, by mu służyć. Jeśli stwarzasz jakiekolwiek trudności, to dla narcyza to problem. Jeśli byłeś, jesteś uwikłany w rozwód z narcyzem, lub może narcyz znał kogoś, kto odszedł, to nie będzie miał żadnego zainteresowania drugą osobą. Nie będzie oglądał się na kogoś innego. Narcyz będzie miał obsesję na punkcie tego, co według niego mu się należy. Narcyza interesuje tylko to, co będzie z tego miał, jakie korzyści odniesie. Liczy się tylko to, co według niego jest sprawiedliwe. Narcyz wyda sporo pieniędzy na adwokatów, zrobi cokolwiek, zrobi wszystko, by zrekompensować sobie wewnętrzne poczucie niepewności. Nigdy nie zmienisz narcyza. Zawsze będzie działać w ten sposób. Zawsze będzie się tak zachowywać. Zawsze będzie tylko żądać i oczekiwać. Jego postawa zawsze będzie roszczeniowa. Ludzie będą zmuszeni, zmuszani, by robić tak, jak on chce, jak sobie życzy, jak rozkaże. Musisz spojrzeć wewnątrz siebie. Musisz zadać sobie pytanie, czy chcesz brać w czymś takim udział? Czy chcesz być częścią urojonego świata narcyza? Jako człowiek, jako ludzie powinniśmy być wolni. Mamy prawo do wolności.
Nie zostaliśmy stworzeni, by być przez kogokolwiek kontrolowanym. Dlatego właśnie jeśli jesteś pod kontrolą narcyza, to będziesz jedynie doświadczać wielu trudności, wielkiego niepokoju. A to nie jest dla ciebie dobre. To nie jest dla ciebie korzystne. Narcyz musi kontrolować wszystko. Narcyz postępuje wbrew normalnemu biegowi wydarzeń. Jest wbrew naturze. Jest tak, ponieważ narcyz wie, że normalnie rzeczy nie układałyby się po jego myśli, nie układałyby się na jego korzyść. Narcyz wie, że wszyscy, że wszystko chce się przeciwstawiać temu, co on chce. Jeśli narcyz by tak nie uważał, jeśli by w to nie wierzył, to nie miałby powodu, by cokolwiek kontrolować. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.